O tym, co dzieje się na tym rynku, jeśli chodzi o sprzedaż aut, porozmawiamy.
Dzień dobry.
No bo w lipcu mamy spadek rejestracji samochodów rok do roku o 10% i to zaskoczyło wielu analityków, no bo spodziewali się, że ten lipiec będzie przynosił poprawę, bo poprawę mieliśmy w pierwszych miesiącach, 5 miesiącach tego roku. Teraz wszyscy zastanawiają się, co będzie dalej ze sprzedażą nowych aut na polskim rynku i w jaki sposób dealerzy będą mogli przyciągnąć na jesień klientów do salonów. Myśli pan, że zobaczymy taką naprawdę wojnę cenową, jeśli chodzi o koncerny sprzedające auta na polskim rynku?
No, wydaje się, że ta wojna cenowa o klienta już trwa od jakiegoś czasu. Praktycznie wszystkie marki proponują dzisiaj rabaty sięgające nawet 20%. Natomiast odnosząc się do tych wyników sprzedaży za te pierwsze 7 miesięcy tego roku, powiedziałbym w następujący sposób. Jeśli chodzi o sprzedaż od stycznia do końca czerwca, to odnotowujemy 7% wzrost w stosunku do ubiegłego roku. Natomiast w lipcu faktycznie ta sprzedaż spadła do poziomu 23 700 sztuk. Myślę, że to jest jednak spowodowane, ponieważ jest to najsłabszy miesiąc w tym roku, jednak jest to spowodowane okresem wakacyjnym, w którym tradycyjnie klienci po prostu nie przychodzą do salonów. W czerwcu też mieliśmy słabą sprzedaż w stosunku do czerwca ubiegłego roku, natomiast akurat czerwiec to była jednak największa impreza w naszym kraju a może nawet w historii, czyli Euro 2012 i praktycznie od godziny 16 salony pustoszały, bo ludzie siadali przed telewizorem i oglądali Euro.
No to przynajmniej do 16 mogli pójść w czerwcu do salonów i kupować te samochody, ale nie chcieli. Znaczy to, co może martwić, to i czerwiec, i lipiec, i rok do roku już w tych miesiącach spadek rejestracji nowych samochodów i to może być taka wróżba, że do końca roku może być nie najlepiej. No dobrze, panie Kamilu, ale jak popatrzymy na to, które auta się sprzedają, liderem jest zawsze Skoda. No to już się nie zmienia od wielu miesięcy, ale Skoda też jest liderem dlatego, że proponuje największe upusty cenowe dla tych, którzy przyjdą po te czeskie samochody?
Tak, Skoda proponuje tradycyjnie na modele Octavia, który jest samochodem najpopularniejszym na polskim rynku, plus na Skodę Fabię, która także jest w ścisłej czołówce sprzedaży, proponuje naszym klientom rabaty sięgające nawet 20%. Ale zwróciłbym uwagę, że inne marki też bardzo ostro walczą o klienta, czyli na przykład Renault, Citroen czy Hyundai. Natomiast to tak naprawdę nie przekłada się na sprzedaż nowych samochodów. Zresztą tak dzieje się w całej Europie, bo chciałbym zwrócić uwagę, że tam też rabaty sięgają już kilkudziesięciu procent, a stale notujemy spadki. Rynek europejski spadł o 7% w pierwszym kwartale tego roku, a w ostatnich miesiącach w krajach południowych, we Włoszech, Francji, Hiszpanii spadki sięgają nawet 20%.
No i co to będzie na jesieni? Będą jeszcze większe rabaty, żeby zachęcić klientów, by przychodzili po nowe samochody u nas w kraju? Czy raczej nie?
Ja myślę, że to, że Polacy nie kupują nowych samochodów, To wcale nie jest efektem tego, że po prostu uważają, że nowe samochody są drogie. Od 2004 roku, kiedy otwarliśmy granice, Polacy upodobali sobie zakup samochodów używanych sprowadzanych z Unii Europejskiej. I teraz zwróciłbym uwagę na 2 lata, czyli rok 2007 i 2008, kiedy bezsprzecznie możemy powiedzieć, że cała Europa i nasza gospodarka rozwijały się. A mimo tego sprzedaż w Polsce nowych samochodów nie była na wysokim poziomie, bo w 2007 to był poziom 290 tysięcy sztuk sprzedanych nowych samochodów, a w 2008 to jest 320 tysięcy sprzedanych nowych samochodów. W tym roku wydaje się, że ta sprzedaż będzie wynosiła około 300 tysięcy nowych samochodów. Więc proszę zwrócić uwagę, że między tym najlepszym rokiem dla polskiej gospodarki, przynajmniej taka jest ocena konsumentów, a czasem bieżącym ta różnica w tej sprzedaży wcale nie jest taka duża.
300 tysięcy, panie Kamilu, to pan jest mimo wszystko optymistą. Ja nie zakładam, że 300 tysięcy sprzedamy w tym roku na polskim rynku, ale powiedział pan o używanych samochodach. Ja też mam informację Samaru a propos tych rejestracji używanych samochodów, no i warto podkreślić, że w lipcu zarejestrowano ponad 61 tysięcy właśnie tego typu samochodów i to był najlepszy wynik od sierpnia ubiegłego roku, więc faktycznie może po prostu przesiadamy się z tych nowych na używane samochody.
No w zeszłym roku sprowadziliśmy do Polski 650 tysięcy takich samochodów i zwróciłbym uwagę, że aż 47% tych aut miało ponad 10 lat.